Dobra, witam was serdecznie. Tu Mr Korniszon.
Warto sięgnąć po warzywa i owoce.
Moment, muszę sobie to cały ten. Dzisiaj będzie żarcie. Jak to żarcie.
W czterech ścianach też możesz skutecznie dbać o zdrowie.
Sobie jeszcze to podłożę.
Złap zdrowie w sieci.
Tutaj mamy delikatne.
Że to jest widok
Co tu mamy? Big czosnkowy. A, dobra. 1 w cieście? Czekajcie. W cieście średni czosnkowy, wołowy.
To będzie syn? Powiedz Jarosław.
Dobra. Tu jest z kurczakiem. Sorry za dziwny jakość.
Szatan cię oberwał! Dajcie 5 minut i wracamy na kazanie! Nowy odcinek.
Tu mam worek.
Prawdziwy poszukiwacz skarbów
Dzisiaj miało być coś innego. Nie miało być tylko ten. A nie chce mi się ten. Kurczak. Ale fajnie pachnie.
Biblioteka 3.
W tych czasach epidemii oni mają, jak to powiedzieć, mało ludzi, bo nikt nie ten.
W czwórce. Jestem ciekaw, czego szukamy w tej sztolni. Czy bursztynowej komnaty, czy złotego pociągu.
Tak to wygląda.
Wszystkich chłopaków nawet takiego, który rzucił we mnie nożem w plecy.
Wspaniali ludzie w niedzielę o 21:55.
Dużo sałatki z kapustką.
Mon chéri.
Tak to wygląda z mięskiem, z kurczakiem.
Delikatność lakieru. Słodycz czereśni.
Tak wygląda kurczak.
Wrażenie goni wrażenie.
Chyba jest
Spróbuj, a zrozumiesz. Mon chéri, pozwól się zaskoczyć.
skrojone.
Nie lubię
Z cebulką.
Pełno warzyw ze 100% naturalnymi przepisami.
Niebo wzięte. Frytki.
Ciężko tu łapnąć. O! Taki drobny kurczak. O, z kurczakiem. Nie wołowina. Wołowina mamy z drugiej strony. Tak to wygląda. W plasterkach. Fajnie pokrojone. Do tego cebuleczka.
Pani doktor, jakie są objawy infekcji intymnej? Pieczenie u głowy, ale także ból podczas stosunku.
Ogórek.
Ból? Tak. Infekcja może powodować napięcie błony śluzowej pochwy, wywołując ból.
Ogórek.
To co pani poleca na infekcję intymną?
Dobre ciasto.
Ilodian Direct Plus niweluje działa w zakażeniach bakteryjnych, grzybiczych oraz mieszanych.
To widać.
A dzięki zawartości kwasu hialuronowego niweluje przyczynę bólu podczas stosunku. Ilodian Direct Plus na każdy rodzaj infekcji intymnych. Co teraz dawać dzieciom na odporność? Sama zobacz. Rutinacea Junior Plus. Syrom dla dzieci wzbogacony o czarny bez.
Niebo wzięta.
To naprawdę bogaty skład. Teraz jak znalazł. Dzięki tym dodatkowym składnikom Rutinacea Junior Plus wspiera odporność i do tego również układ oddechowy.
Będę jeszcze próbował inne smaki dostawowe.
Dlatego dzieci codziennie dostają właśnie Rutinaceę.
Było baca teraz czas na bedroom.
Pomagać jej zdrowie. To już wiem, co teraz będzie brał mój Krzyś.
Rutinacea Junior Plus, wzbogacona o czarny bez i cynk. Odporność na potęgę.
Lepsze niż inne kebsy, które upadłem. Ale to wam powiem w którymś odcinku. Niebo wzięte.
Davis
Jeszcze raz wam pokażę.
W zakupie wybranych produktów Yves Saint Laurent, Giorgio Armani Givenchy.
Tak to wygląda od środka.
Teraz w perfumeriach Douglas i na Douglas.
A ja życzę wam miłego dnia. Lajkujcie, subskrybujcie i mówcie, co by się jeszcze jakieś odcinki.
Milczysz owce, kiedy nie możesz zasnąć? Pijesz ziołowe herbatki na sen i budzisz się w nocy.
Ja życzę wam czołem.